No wygląda całkiem okej, muszę powiedzieć, z zewnątrz. Ładny budyneczek. Nie ukrywam.
Co, wchodzimy?
Ciekawostka z tymi taksówkami, zobaczcie, jaka jest pod spodem rejestracja. Przerwa na tak zwaną egipską siekierę za 4 funty, czyli złotóweczka, a w telewizji leci właśnie dzisiaj modlitwa w Mekce. Siemano, witam serdecznie, Piotr Polo Przywarski. Wydaje mi się długo oczekiwany odcinek przez niektórych, czyli Aleksandria. Znajdujemy się aktualnie, słuchajcie, przy placu At-Tahrir, skąd jeżdżałem autobusy firmy GoBus. Chciałem wczoraj zakupić w siedzibie, czyli dokładnie w tamtym budynku, ale niestety ilość osób, która czekała również, aby zakupić bilet, była tak duża, że sobie dałem spokój. Ponad 30 osób czekających w kolejce przede mną. Zakupiłem bilet online, zapłaciłem niecałe 20 zł i można jechać. Teoretycznie przy placu At-Tahrir pod zdjęciem Krzysztofa Ibisza znajduje się stacja GoBus i stąd wyjeżdżają autobusy praktycznie wszędzie. Jesteśmy już na dworcu. Autobusy są podstawione obok tej stacji GoBus, obok tego, już wam pokazuję. Tu jest to biuro, które wam pokazywałem. To jest nasz hotel. Tutaj są autobusy, jak mówiłem. 20 chyba 2 zł, nie mniej jak 20, 22 chyba, czy 23, coś koło tego, słuchajcie. 90 funtów. Autobusy wyglądają mega dobrze, mega nowocześnie. Żadne jakieś stare hachmęciarze. Ale powiem wam, jaki zrobiliśmy błąd. Ja w ogóle wstałem dzisiaj o godzinie 5 rano, taki zmiażdżony. I byłem przekonany, że uciekł nam autobus. No i mówię, dobra, nie jadę do tej Aleksandrii, trudno. Ale za chwilę patrzę, że jeszcze mam 20 minut. Ubrałem się, wyszedłem. Wiedząc, że jest ciepło, nie zabrałem ze sobą bluzy, którą powinienem mieć, bo najprawdopodobniej jak odkręcą klimę w autobusie, to się zesramy z zimna. Ale trudno. 3 godziny mniej więcej do Aleksandrii powinien jechać autobus, tak więc przed godziną 10 rano powinniśmy być jeszcze na miejscu. Pewnie jakaś krótka drzemka w autobusie No i widzimy się już po tamtej stronie. Obok jest stacja autobusów, coś a la Colectivo i wydaje mi się, że gdybyście nie złapali autobusu Go Bus, to pewnie spokojnie można jechać takim zwykłym. Zaparkują się ludzie i można jechać. No i siemano, witam was serdecznie z miasta Aleksandria, prosto do stacji autobusowej. Godzinna obsuwa, mamy tylko i wyłącznie jeden dzień, żeby zwiedzić dzisiaj jak najwięcej, więc postaramy się wam pokazać tyle, ile wlezie. Przyjechaliśmy z, mówię, godzinką obsuwy, ale to nie jest jakaś tam straszna tragedia. Szukamy taksówki, która zawiezie nas do pierwszej atrakcji. No powiem wam, miasto przywitało nas dość srogim słońcem. Strzelam, że jest jakieś 30 parę stopni. Ale to fajnie. I narzekamy, jedziemy w stronę katakumb i zaraz wam powiadam troszkę na temat tego miasta. No i docieramy na teren katakumb. Niestety trzeba było zostawić kamerę, ponieważ bilet kosztował 8 dyszek, a kamera kosztowała, słuchajcie, aż 300. Jeśli to są katakumby, to się to jest bida. Ulokowane są w centrum Aleksandrii. No, nie powalają na chwilę obecną. Jak tak patrzymy. Jest spoko, są tutaj grobowce. Ale spodziewaliśmy się chyba czegoś bardziej spektakularnego. No ale nic, główne katakumby jeszcze przed nami w tamtym budynku. No i wchodzimy do katakumb, w których znajdują się grobowce cesarzy z II wieku.
Ciekawostką jest to, że katakumby zostały odkryte przypadkiem w 1900 roku w Aleksandrii. Musicie wybaczyć za kiepską jakość nagrania, ale niestety nie ma tutaj dostatecznej ilości światła.
We have here the pool of God of the city of Memphis. And Ptah was the main god of Memphis. So meaning all those people are royal people, not a rich family founded the tomb.
Jeszcze taka ciekawostka, dowiedzieliśmy się, że katakumby. Jeszcze taka ciekawostka, dowiedzieliśmy się, że katakumby zostały znalezione puste. Tak więc nie wiadomo, podobno wiadomo, kto tu był pochowany, ale nic nie zostało.
Przez dwie rodziny.
Dwie rodziny, ale nie zostało nic znalezione.
Drugiego i trzeciego wieku.
Wychodzimy, moi drodzy. Atrakcja nie zachwyciła. Nie wiadomo jak. Idziemy na śniadanie. Zamówiliśmy sobie spaghetti od takiego lokalnego pana z budki za 10 funtów, moi drodzy. To jest 2,50 polskich złociszy. Niesamowita cena, taka najzwyklejsza budka pomiędzy, w sumie tutaj nic nie ma. Ale to jest klimat właśnie takiego podróżowania. Najtańsza egipska potrawa, moi drodzy, 2,50 złocisza. Życzę wam smacznego. Aleksandria jest drugim co do wielkości miastem w Egipcie. Według informacji w necie, ale pewnie są sprzeczne jak zawsze, około 5 miliona mieszkańców, 4,8, ale na pewno jest więcej i jest szóstą podobną aglomeracją na całym kontynencie afrykańskim. Zmierzamy do kolejnej atrakcji i tutaj również jak w Kairze same chodzenie po mieście naprawdę ma klimat. A te auta, które widzicie, żółto-czarne, to nic innego jak taksóweczki. Ciekawostka, w Egipcie praktycznie w każdym mieście, w każdym miejscu możecie sobie nalać sobie wody i sobie dygnąć z Afryką. Ale od razu wam mówię, że ja bym nie ryzykował picia takiej wody, bo jeżeli nie chcecie mieć tak zwanej klątwy faraona, to bądźcie czujni. Ciekawostka z tymi taksówkami, zobaczcie, jaka jest pod spodem rejestracja.
Co muszę zaznaczyć, niesamowita gościnność bije od tych ludzi. I gdzie nie idziemy, wszyscy, słuchajcie, mówią, zapraszają, po prostu, nie wiem, chcą pomachać, uśmiechnąć się. Kurczę, no kompletnie inaczej wyobrażałem sobie ludzi z krajów arabskich po moich złych doświadczeniach w Maroko. Niestety również obok tych pięknych budynków jest troszkę slumsu i przypadkiem się w takie jedne zapuściliśmy, ale bardzo sympatyczni ludzie po prostu powiedzieli nam, żebyśmy tam nie wchodzili i żebyśmy poszli sobie normalnie główną drogą w stronę Pompei. A tutaj sziszkę można palić wszędzie za grosze. Powiedzieli nam dzisiaj 10 funtów, czyli to jest 2,50 za sziszę. Jesteśmy przy kolejnej atrakcji. To jest kolumna pompejska chyba, dobrze mówię? Jeśli się mylę, oczywiście napiszcie w komentarzu. Wejście kosztuje 20 zł i w sumie nie powala, to jest tam za murami. Zobaczyliśmy, jak to wygląda i nie warte, żeby płacić 20 zł i zrobić tylko i wyłącznie zdjęcie. Tak więc ruszamy w kierunku Cytadeli i ogólnie będziemy szli pieszo, ponieważ mamy sporo czasu, a naprawdę miasto samo w sobie jest niesamowicie piękne. Z takich ciekawostek, miasto jest najważniejszym portem w Egipcie, leży nad Morzem Śródziemnym i jest znane z rozwoju kultury oraz nauki. Zobaczcie na te wszystkie zabytkowe budynki. Pięknie to wygląda. I ciekawostka, rzecz, której się kompletnie nie spodziewałem. Zobaczcie. Tutaj są tory i tędy przejeżdża tramwaj. Jeszcze nie mieliśmy okazji spotkać, idąc sobie na piechotę, ale będąc się w autobusie, czy przepraszam, w taksówce widzieliśmy, jak przejeżdża tramwaj. Miejmy nadzieję, że idąc wzdłuż torów spotkamy. Zobaczcie, udało się znaleźć tramwaj, taki trochę jak ten w Lizbonie czy w Porto. Zobaczcie, żółty, oldschoolowy, egipski tramwaj. Przerwa na tak zwaną egipską siekierę za 4 funty, czyli złotóweczka, a w telewizji leci właśnie dzisiaj modlitwa w Mekce. 40 stopni, a oni się modlą. Pijemy herbatkę, idziemy dalej na spacer. Piękne miasto Aleksandria.
صور بيها في كرشه. Świeżutki sok z pomarańczy. A obok po lewej stronie jakaś buda ze street foodem i widzę, że dość sporo ludzi tam czeka na jedzonko. No i dość ładnie pachnie. Ale powiem wam, że przez to gorąco nie chce się nawet jeść, więc co chwilę tylko robimy pauzy, żeby się czegoś napić. Lokalne owocki.
Tak, smakuje jak kiwi.
Smakuje jak kiwi, tu kolega baza mówi.
Dla frienda daj mojego pierw.
Pan tu odbiera właśnie. Niestety dużo much tu lata.
Gdzie to jest? Gdzie to położył? A, zepsute było, tak? No.
Zaraz wam powiem, jak smakuje.
My friend.
Smacznego. Całkiem okej. W stronę wody przechodzimy właśnie teraz przez taki parczek i tutaj jest pomnik Mohameda Aliego Paszy, wicekról Egiptu w latach 1806-48. Duże zaskoczenie w porównaniu do Kairu, jest o wiele więcej ludzi w godzinach popołudniowych na mieście. W Kairze było kompletnie pusto. Przechadzamy się marketem. Teoretycznie można kupić wszystko. Trąbiące auta, bielizna, skarpetki, perfumki. A my szukamy jedzenia, bo nie ukrywam, że już delikatnie człowiek się robi głodny, bo ten makaron no niekoniecznie był w stanie nas nasycić dostatecznie. Co jest dobre, nie ma takich naciągaczy, którzy gdzieś tam, wiecie, by was co chwilę zaczepiali i pytali, czy chcielibyście coś kupić. Mówię, od Maroka różni się to kolosalnie. Na ulicach jakoś szczególnie nie widać turystów, tym bardziej tędy, którędy my się poruszamy. Przy katakumbach było kilkoro turystów z autogaru z Rosjanami i to w sumie tyle. Nie ma tu jakoś za dużo, więc to jest fajnie, że można sobie pojechać na własną rękę naprawdę bardzo tanio i odetchnąć od takich, wiecie, zaczepiaczy, którzy chcą wam coś sprzedać. Baza właśnie wyczaił blok, który zobaczcie, jak stoi krzywo. Tak o idzie.
O, nieźle. Takich budynków jak ten jest dość sporo w mieście. Niestety najprawdopodobniej nie przetrwały czasu.
I tutaj jak zebrali z bloku.
I tutaj też. Więc albo rozbierają, będą stawiać coś nowego, albo po prostu już nie dało rady. Na pewno większość z Was będzie zastanawiało się, czy warto przyjechać do Aleksandrii i nie tylko ze względu na bibliotekę, do której się udamy, ale to już będzie w kolejnym odcinku, ponieważ nie jestem w stanie tego skompresować na jeden materiał. Nawet jeżeli chodzi o samo przechadzanie się pomiędzy tymi wszystkimi uliczkami, naprawdę warto wsiąść w autobus za 20 zł z Kairu i w 3,5 godziny będziecie na miejscu. Tak swoją drogą ciekawe, czy ktoś kupuje lustra w kształcie logo Apple'a. Doszliśmy do restauracji, tak wygląda menu. Niestety większość knajp w nieturystycznych miejscach nie ma nic po angielsku. Kończy gastro, shawarma z ulicy w Aleksandrii. Jedna sztuka kosztuje 30, czyli to jest 7,50. Mięsko wygląda na świeże. Dodatkowo mają kurczaczka. Tak więc czekamy, zaraz dam wam relację. Jesteśmy na terenie bardzo ładnego meczetu Abu al-Abbasa al-Mursiego. To nie jest ten, który widzicie, a ten, który jest za mną. Naprawdę ładny, duży meczet w Aleksandrii, a tam w tle jest jeszcze jeden. Zobaczcie, naprawdę bardzo ładnie oba się prezentują. Niestety nie wpuścili nas do środka, powiedzieli, że dopiero o godzinie 3. Niestety dla nas to jest ciut za późno. Tak więc tylko kilka przebitek z zewnątrz. I niestety trzeba iść dalej. No ale trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o budynki w krajach, gdzie religią główną jest islam, no to mają rozmach.
Tak więc nie ma co czekać godziny ponad, żeby otworzyli nam meczet. Idziemy na kolejną atrakcję. Zostały nam jeszcze dwie w dniu dzisiejszym. Tutaj już czuć nadmorski klimat. Łódeczki, gofry, lody. Jak nad polskim morzem praktycznie, moi drodzy. No i dochodzimy chyba do największej atrakcji naszego dzisiejszego spaceru po Aleksandrii, moi drodzy. Cytadela Qaitbay. Mam nadzieję, że czytam dobrze. Proszę mnie nie karcić. Nie jestem jeszcze znawcą języka arabskiego. Według Google pokazywana jako dość często uczęszczana atrakcja. Również widać to po ilości samochodów tutaj na parkingu oraz turystów lokalnych, którzy się przechadzają w tym miejscu. Podejdziemy troszkę bliżej. Zobaczymy, czy da się nagrać wewnątrz, czy da się w ogóle wejść do środka. Z takich podstawowych informacji jest to twierdza wzniesiona przez sułtana w XV wieku. Powiem wam, wygląda z daleka dość imponująco. Na samej górze, na szczycie powiewa flaga Egiptu, a turystów z każdym krokiem coraz więcej. No i muszę przyznać, że turystów zagranicznych również jest mało. Widzieliśmy jeden autokar tam pod katakumbami. Teraz przed chwilą ten sam autokar wyjeżdżał również stąd, więc raczej Aleksandria nie jest jakoś zatłoczona przez turystów. Wydaje mi się, że w Kairze mogłoby być ich trochę więcej, ale tak nie widać, nie wiadomo jak, ponieważ jest to ogromne miasto, jedno i drugie. Tutaj wszędzie można kupić sobie świeżą rybkę z morza, owoce, lody. No taki wiecie, nadmorski klimat praktycznie jak wszędzie. A jakbyście mieli za dużo pieniędzy i za dużo czasu w Aleksandrii, to jeszcze można sobie skoczyć na akwarium, tu jest oceanarium. Nie jestem szczególnie fanem takich przedsięwzięć. Widziałem wielokrotnie piękne ryby nurkując gdzieś tam w świecie, więc oceanarium niekoniecznie do mnie dzisiaj przemawia. No wygląda całkiem okej, muszę powiedzieć, z zewnątrz. Ładny budyneczek. Nie ukrywam.
Co, wchodzimy?
Od razu przestroga dla was. Przy głównym wejściu z tamtej strony to jest wejście do Muzeum Rybnego. Dobrze, że nas powiadomili, bo nie jestem fanem ryb, więc pewnie bym wszedł i wyszedł. Wejście kosztowało 25, ale średnio mnie to interesuje. Jesteśmy już na terenie Cytadeli. Niestety cofnęli mnie ze statywem. Kompletnie nie rozumiem przepisu, że można mieć kamerę, można mieć aparat, można mieć wszystko, ale nie można mieć statywu. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Wejście na teren obiektu kosztuje 60 funtów, czyli jest to 15 zł. Jeżeli macie legitymację studencką, kosztuje zaledwie 30 funtów, czyli 7,50. Ja mam całkiem przyjemny obiekt, żeby sobie wejść na chwilę, pochodzić, zrobić kilka zdjęć. No i większość turystów to lokalni. Nie wiem, jaka jest cena dla lokalnych, bo ceny biletów są napisane dla turystów w języku angielskim, a dla lokalnych po arabsku, czego nie rozumiem. Powiem wam, że tłoczno od Habibich w środku. Chcemy wejść na górę, żeby porobić sobie jakieś ładne zdjęcia, jakieś przebiteczki. O, to jest widok na zewnętrzny plac. Przyznam się, że taka typowo turystyczna atrakcja. Dawno nie byłem na takiej typowo turystycznej, gdzie większość ludzi to po prostu lokalni, którzy przychodzą zobaczyć z ciekawości, jak wygląda budynek wewnątrz. Nie zachwyca w środku, na dobrą sprawę. Nie ma nie wiadomo czego w sobie, żeby tu się tym zachwycać. No cena, mówię, te 15 zł jest adekwatna do tego, żeby sobie wejść, porobić parę po prostu zdjęć. Nie ma tragedii. Wygląda, mówię, całkiem znośnie, ale pomału trzeba się ewakuować. No jak mówiłem, obiekt z oceną dostateczną na 5. Ale poważnie, bardzo spoko. Warto przyjść, jak jesteście w okolicy, ale czy warto jechać z samego Kairu, żeby zobaczyć tylko i wyłącznie cytadelę? Ciężko stwierdzić. Troszkę sobie pochodziłem dzisiaj. Naprawdę bardzo fajny, gorący dzień w Aleksandrii. Fajnie, warto było pochodzić troszkę, pospacerować lokalnymi uliczkami. Temperaturowo mówię, jest dość troszkę ciężko, bo prawie 40 stopni. Cały czas, wiecie, te słońce wali na łeb, ale bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Najważniejsze, że ludzie są sympatyczni, jest tanio. Deszcz nie pada, na łeb się, wiecie, nie sypie. To jest chyba w sumie najważniejsze. Jeżeli jesteście pierwszy raz na kanale, zostawcie łapkę, w sumie subskrypcję, pierwszy raz na kanale, łapkę do góry, jak się podobało, komentarz, moi drodzy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Miejmy nadzieję, że jeszcze jednym z Aleksandrii. Tak więc do zobaczyska. Siemano. Hej.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure.